Siema widzowie.
Czyli jednego z najbardziej trwałych środowisk politycznych w Polsce po 1989 roku.
Dzisiaj mamy Milka Sacrad Box. Otwieramy tutaj.
Mówimy tak naprawdę o ponad 30 latach, 3 dekadach wolnej Polski, także jest to ogromny materiał.
No. O. Dobra.
Korzystałem tak naprawdę z wszystkich archiwów dostępnych w Polsce, przede wszystkim archiwum Obywateli Partii Politycznych Polskiej Akademii Nauk, również z dokumentów przekazanych przez świadków historii i relacji przez tych świadków udzielonych.
I teraz nie wiem, które to są czekoladki, a które nie, więc otworzę najpierw to.
W książce zawarto nie tylko genezę i proces powstawania Porozumienia Centrum.
Czekajcie, to ja już zaraz wracam. Okej, widzowie, tylko bym sobie napocząłem i dobra.
Spowodował, że zaczął się proces demokratyzacji Polski w 1989 roku, ale także jest to przede wszystkim historia o partii politycznej, centrowo-prawicowej, która to formacja chciała i dążyła do tego, żeby w Polsce powstał autentyczny pluralizm polityczny.
I otwieramy. I tu będą... Zobaczmy, co tu jest. O, mamy figurka. Dobra, mamy figurkę i... To jest kotek, tak? To jest taki kotek.
Adam Chmielecki niejednokrotnie polemował już ten temat w poprzedniej publikacji Państwo Porozumienie.
Czekajcie, odpakuję instrukcję, dobra?
Na portalu TVN24 na temat dotyczącej programów naukowych Ministerstwa Kontroli Najwyższej Izby Kontroli.
Okej, z tego co widzę, to jest... Czekajcie, bo sobie przeczytam z przybliżeniem, nie? Macie.
Analiza budżetu państwa, którą wykonano na potrzeby całej Rady Ministrów z brakiem opinii pozytywnej, zawiera jakieś sformułowanie, które jest kompletnie sprzeczne z informacją pokontrolną, która do nas trafiła w wyniku kontroli naszej części budżetu, w tym między innymi błędowo osławionego programu TVN24 Tak Szkolenia.
I to jest, czekajcie, bo mi kamera nie łapie. Czekajcie, bo mi kamera musi dobrze złapać. Napis. Ale to jest Sky. A mój jest chyba legendarną, nie?
Tam leżą również stowarzyszenia. Otóż na setki miliardów złotych wydanych w Ministerstwie Edukacji i Nauki rzeczywiście Najwyższa Izba Kontroli zwróciła uwagę na 6 milionów, na setki miliardów, na 6 milionów.
To jest chyba legendarna, nie? A ja mam Sky.
Z czego zwróciła uwagę na 1,5 miliona złotych, które przekazaliśmy instytucjom państwowym, instytucjom kultury prowadzonym przez Ministerstwo Kultury.
Dobra.
Zdaniem NIK-u nie powinniśmy przekazać z państwa do państwa.
Okej, no to nie jest legendarna, ale mamy
W związku z tym wystąpiliśmy o zwrot i zanim jeszcze kontrola NIK-u się rozpoczęła, to ten zwrot nastąpił.
figurkę. O, proszę bardzo.
To po pierwsze. Po drugie, jeśli chodzi o Fundację Wolność i Demokracja, to w wyniku ponownego
Mamy taką fajną figureczkę. Jeszcze nakleję naklejki. Widzimy się jak no nakleję.
Gotowe to dla kajakarzy, wszystkie namioty dla zawodników, to już wszystko jest przygotowane.
Okej, widzowie, nie oceniajcie, jak to ponaklejałem, no.
Otwarta już także została wioska igrzyskowa, gdzie sportowcy z różnych części Europy będą spędzać wolny czas, będą tam także spać.
Ale no mamy jakoś. No i mamy figureczkę. I zobaczmy, czy nam się czekoladki nie roztopiły.
Także przygotowania są już na ostatniej prostej, a wielkie otwarcie trzecich Igrzysk Europejskich już w najbliższą środę o godzinie 20:30 na Stadionie Miejskim w Krakowie.
Nie? To będzie ważne, bo one się czasem roztapiają. No i zobaczmy, czy nam się nie roztopiły. Ale chyba nie.
A my pozostajemy w tematach sportowych. Już jutro mecz w piłce nożnej. Polska reprezentacja w eliminacjach do Euro 2024 zagra z kim? O tym Państwa teraz.
Dobra, czekajcie.
Dzień dobry. Będzie się działo na pewno podczas Igrzysk Europejskich w Krakowie i w Małopolsce będzie się działo także jutro w Kiszyniowie.
To takie szybkie będzie ruch otworzenia, no i nie roztopiło nam się.
Tam biało-czerwoni rozegrają swoje trzecie spotkanie w ramach eliminacji
Zobaczmy, czy te czekoladki nie
Trzeba po tą wodę jeszcze
Euro
zmieniły.
mineralną
No, te oto czekoladki,
2024. Rywalem Bułgaria,
na rano, to
widzowie.
w skrócie.
musi pić.
Kończymy Nasi reprezentanci wystarczyli.
Czy to czekoladki nie zmieniły smaku?
W Europie nie ma słabych drużyn. W Europie oczywiście nie ma słabych drużyn, ale jeśli spojrzymy na ten dotychczasowy bilans, 6 meczów, żadnej porażki naszej drużyny, tylko jeden remis, wygraną też się zakończyło to ostatnie spotkanie obu reprezentacji w roku 2014, a pamiętamy,
Dobra, ten smak. Nie, nie zmieniło od dawna.
I tutaj leci mi
że biało-czerwoni w Euromeczu z
Dobra.
głosu, bo już trochę zlało miałem.
Mołdawią przystąpią po zwycięstwie w piątkowym meczu.
Nara.